Teraz albo nigdy. Skorzystaj z tego, co masz pod ręką. We dwójkę będzie nam łatwiej. Przynajmniej przez jakiś czas. Tak się kurwa buduje legendę. W tym mieście, w tym kraju nikt nie ma prawa podnieść na mnie ręki.
Znowu ktoś mnie podgląda.
Wczorajsze wilki stały się dzisiejszymi owcami. Całe miasto wiedziało, kogo szukam. I że żadnej kurwie nie odpuszczę.
Gdzie jest Łomek?
Jestem kawałek.